Już po raz 12 chorzowscy konsumenci wybrali najlepszych przedsiębiorców w swoim mieście w trzech kategoriach: usług, handlu i gastronomii. Organizatorami konkursu są Stowarzyszenie Przedsiębiorców Miasta Chorzowa oraz Centrum Przedsiębiorczości Spółka z o.o. w Chorzowie.
Cały czas walczymy o to, żeby jak najwięcej tych klientów chciało wyrazić swoją opinię na temat poszczególnych kandydatów i mam nadzieję, że ta formuła się sprawdza, czego wyrazem jest dzisiejsza gala.
To jest 12. odsłona. Cieszymy się, że konkurs zdobył taką popularność wśród chorzowskich przedsiębiorców i na stałe wpisał się w kalendarz chorzowskich wydarzeń.
Z pewną odpowiedzialnością możemy powiedzieć, że te rekomendacje, które my otrzymujemy poprzez zgłoszenia i głosy od klientów, od mieszkańców Chorzowa, sprawdzają się później w latach następnych i pokazują, że ci zwycięzcy z tego roku i z lat poprzednich to jest po prostu dobry wybór.
Na uroczystej gali w Teatrze Rozrywki nagrody odebrali w dziedzinie usług Śląskie Centrum Weterynarii Fabisz i Stefanek.
Chciałabym bardzo serdecznie pogratulować i podziękować naszym pracownikom, wszystkim lekarzom, personelowi średniemu. To jest dzisiaj wasz sukces, wasza ciężka praca w ciągu tygodnia, w weekendy, na dyżurach nocnych, często kosztem życia prywatnego i wolnego czasu. Naprawdę, moi drodzy, dzisiaj jesteście najlepsi, ja jestem z was bardzo dumna. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłego wieczoru.
W dziedzinie handlu sklep Adidas Puma Nike.
Korzystając z okazji, chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim naszym klientom, którzy w sposób tradycyjny, czyli kupując Dziennik Zachodni, wypisując kupon, oddali na nas głos, jak również na klientów, którzy oddali głosy internetowo. Dziękuję również bardzo serdecznie całej kapitule konkursu.
W dziedzinie gastronomii restauracja pod dzwonem.
Jest nam niezmiernie miło móc po raz kolejny odbierać tę nagrodę. Czuję się bardzo zaszczycony. Chciałem w szczególności podziękować kapitule, która po raz kolejny uhonorowała nas tą nagrodą. Przede wszystkim chciałem podziękować mojej rodzinie, która na co dzień wspiera mnie w tym wszystkim.
Dla zwycięzców podstawową nagrodą to jest to wyróżnienie, które dzisiaj dostają wręczone na uroczystej gali. I myślę, że to jest dla nich największa nagroda, że spośród szerokiego grona firm chorzowskich, to oni zostali w poszczególnych kategoriach wytypowani jako najlepsi w tym roku w swojej dziedzinie.
Na pewno jestem bardzo zadowolony. To jest przede wszystkim ciężka praca mojej córki, która jest menedżerem Śląskiego Centrum Weterynarii. Ciężka praca całego zespołu lekarzy, pomocników, techników. Tak jak mówiła, to jest praca w dni powszednie, w niedzielę, w święta, praktycznie 365 dni w roku na pełny zegar, w nocy także.
W naszym przypadku jest to już 18 lat nieprzerwanej pracy w kategoriach sportowych z marek takich jak Adidas, Puma i Nike. Natomiast całokształt naszej działalności obejmuje w tym roku 20 lat.
Na pewno docenić by trzeba było w tym momencie moich pracowników, osoby, które się najwięcej starają i mają kontaktu z klientami. Chciałem podziękować też synowi, który zaczął w naszej branży rozkręcać sklep internetowy i to zaczyna być też jakąś przyszłością w tej chwili.
Cieszy to niezmiernie, zwłaszcza w dzisiejszych trudnych czasach, otrzymać taką nagrodę. Jest to bardzo, że tak powiem, motywujące do dalszego działania. Cieszy to podwójnie, bo jest to kolejny rok, w którym tą nagrodę otrzymaliśmy, także no, czuję się bardzo szczęśliwy.
Laur, dyplom będzie wisiał w poczekalni, żeby wszyscy widzieli. Na honorowym miejscu będzie stała statuetka. Mam nadzieję, bo w tym roku rozpoczynamy budowę nowego lokalu, dużego, takiego na miarę XXI wieku i tam na pewno ten laur będzie na honorowym miejscu.
No na pewno postawimy w biurze, tak żeby cieszyło wszystkich codziennie.
Nagroda stanie na głównym barze w restauracji Pod Dzwonem, także na pewno będzie można ją tam zobaczyć.
Wyróżnieni zostali także młodzi chorzowianie. Tytuł chorzowskiego przedsiębiorcy jutra otrzymali uczniowie szkół ponadgimnazjalnych, którzy charakteryzują się cechami przedsiębiorczymi, działają aktywnie w różnego rodzaju inicjatywach szkolnych i pozaszkolnych oraz posiadają wiedzę z zakresu podstawowych zagadnień ekonomicznych i prowadzenia działalności gospodarczej.